Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Crash Bandicoot cztery, poziom Śnieżny Spacer. Jest to pierwszy poziom ze świata zimowego, dość przyjemny poziom, trzeba przyznać, w porównaniu do tych cały czas hardkorowo trudnych poziomów, aczkolwiek jest tu sporo skrzynek dobrze ukrytych, na które oczywiście zwrócę uwagę. Dodatkowo mam możliwość używania maski ze zwolnieniem czasu, która przydaje się na przykład w tym momencie, żeby zabrać wszystkie skrzynki, ale i nie tylko, służy ona nam do różnych momentów, na przykład teraz po to, żeby przedostać się dalej. Tutaj znowu musimy, nie musimy tego za pierwszym razem pozbierać, możemy powtórzyć sekwencję jakby, aż do momentu, aż wyzbieramy wszystkie. Tutaj w odpowiednim momencie czas zwalniamy i przechodzimy dalej. Tutaj tak samo. Ok, zawsze dobrze jest poczekać chwilę, żeby ta winda podjechała delikatnie do góry, żeby było nam łatwiej wskoczyć. W tym momencie trzydzieści pięć skrzynek na koncie. I już pokazuję, jak rozwiązać ten bonus. Nie wskoczę? No, wskoczę, dobra. Myślałem, myślałem, że już nie wskoczę. Teraz ślizgiem dostajemy się na górę i plackiem dostajemy się na dół. Teraz wróćmy sobie tutaj. Dajemy placka i uciekamy stąd. I już końcówka. Ok. W tym momencie sześćdziesiąt osiem skrzynek na koncie. Cały czas uważając na przeciwników. I tutaj tak, tutaj jest ukryta skrzynka. Można by tak powiedzieć, bo bardzo łatwo ją minąć. Otóż jest tutaj. Ok.
Teraz wyczuwamy moment odpowiedni do skoku i przechodzimy dalej. Tutaj już musi być każdy skok pojedynczy. Przede mną taśma z retrospekcją, uważając na ogień. Czekamy na moment, rozwalamy wszystkie skrzynie. Już pokazuję teraz, gdzie są skrzynki ukryte. Otóż jedna będzie za chwilę tutaj po prawej. I teraz reszta jest tutaj. I również ukryty gem. Jeżeli mamy wszystko, udajemy się dalej. Rozwalamy typa i skrzynkę. Tutaj nie rozwalamy, tylko podskakujemy najpierw i rozwalamy dwie skrzynki, które są wyżej. Teraz możemy rozwalić. Mimo że mamy checkpoint po prawej, radzę najpierw sprawdzić jaskinię po lewej, ponieważ tutaj jest również parę skrzyń. Ok. sto pięć skrzynek w tym momencie. Używając zwolnienia czasu dostajemy się wysoko i rozbijamy skrzynkę. Tutaj również wyczuwamy moment i dajemy mu po łbie. Teraz prosty patent, aby zebrać tą skrzynkę. Teraz już musimy perfekcyjnie wymierzyć. Każdy skok pojedynczy. W innym wypadku nie zdążymy. Najtrudniejsza sekcja, bo trzeba wyczuć moment, w którym to wykonać. Chodzi mi o tą sekcję. Wyczekajmy na moment, aż będą dosyć nisko. Coś takiego. Jest, wygląda to, że jest to proste, ale uwierzcie mi, że nie jest to proste. Tutaj trzeba wyczuć moment i wślizgiem go zabić. W ten sposób. W tym momencie sto dwadzieścia dwie skrzynki. I przechodzimy dalej. Najpierw kwestia ukrytej skrzynki tutaj. Teraz czekamy na odpowiedni moment i jedziemy dalej.
Ok. Teraz tutaj wystarczy, że zdetonujemy i możemy lecieć na ten stateczek i przedostać się dalej. Tutaj również za wodospadem są cztery. Pamiętajmy również o nich. Tutaj powoli. I teraz trzeba szybko. Typa. I uciekamy. Poczekajmy zawsze chwilę. W ten sposób. I tyle. Jeżeli udało się wam, to macie wszystko. Gratuluję. I oczywiście idealny relikt. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.